Liga Obrony Kraju, no zdawałoby się, znaczy przynajmniej mnie się tak kojarzy, to jest taki trochę relikt komunistyczny, relikt przeszłości, a jednak okazuje się, że istnieje i ma się bardzo dobrze.
To znaczy niedawno zostało to przekształcone w stowarzyszenie imieniem Tadeusza Kościuszki i w dalszym ciągu są prowadzone zajęcia z młodzieżą w różnych kategoriach. Płetwonurek, strzelectwo sportowe, motorówki, żaglówki, lotnictwo. W dalszym ciągu jest to aktywowane i wszyscy się bawią się bardzo dobrze przy tym.
No takie dosyć drogie sporty, skąd finanse na to?
No tutaj niestety z tych składek, które opłacają dzieci na rok czasu, dorośli, te wszystkie pieniądze wracają do naszego zarządzania z powrotem. Wydajemy ich tylko i wyłącznie na nasze potrzeby. Gdzieś wyjeżdżamy na zawody i jesteśmy dofinansowywani przez Ministerstwo Obrony Narodowej, gdzie mamy zwrot kosztów podróży.
Ta strzelnica, na której się teraz znajdujemy, to jest w gimnazjum numer 1. Tutaj też chyba za pomieszczenia nie płacicie. Współpraca z dyrekcją się układa?
Bardzo dobrze, dzięki między innymi dyrekcji szkoły ten właśnie obiekt powstał.
Czy ten obiekt spełnia jakieś takie wymogi strzelnicy sportowej, na których zazwyczaj odbywają się zawody?
Tak, ze względu na odległość stanowiska, tarczy, odległość 10 metrów, odległość między jednym a drugim zawodnikiem, gdzie są lewo i praworęczni, gdzie wynosi 1,25 m, który musowo zachować. Czyli spełniamy wszystkie warunki, wszystkie wymogi, gdzie możemy przeprowadzić zawody.
Skoro jeździcie na zawody, jak na nich wam idzie? Jak młodzież?
No, <laughs> młodzież do zawodów się przygotowywuje jak tylko może, no ale przede wszystkim to jest pierwsza rzecz, to jest stres, który no niestety, no nawet gdyby zawodnik był idealny, ale w tym dniu może coś mu nie wyjść, stres go łapie, no i się okazuje, że rozrzut jest na tarczy. Czasami nawet tak bywa, że nie może trafić.
Ale przywozicie jakieś nagrody, medale, puchary, czy tylko wyróżnienia?
To znaczy <laughs> w 2011 roku mieliśmy jednego wicemistrza województwa lubelskiego w klasie gimnazjum, czyli młodzików.
Na jakiej broni tutaj można postrzelać i czy w ogóle każdy może tutaj przyjść i postrzelać sobie do tarczy?
No to przede wszystkim współpracuję z młodzieżą. No bo wiadomo, od kogoś trzeba zacząć. Dorośli, no z broni pneumatycznej nie za bardzo. No oni by tu chcieli więcej huku, czy jakichś innych większej emocji, większej adrenaliny.
Chcieliby na ostro postrzelać.
Tak. <clears throat> Jest to też możliwe, że może przyjść każdy, wcześniej umawiając się ze względu na to, żeby strzelnica była wolna w tym momencie. Tutaj tylko jest wykorzystywana broń pneumatyczna, czyli tak zwana wiatrówka.
Ze względu na to, że obiekt tylko może, w tej chwili możemy tylko takie wymagania spełnić, gdzie właśnie możemy strzelać z broni krótkiej i z broni długiej.
Ja jeszcze wrócę do tych zawodów. Ostatnio byliście na Mistrzostwach Województwa Lubelskiego. Jak tam poszło wam?
No, młodzież chciała jak najlepiej. No, strzelaliśmy z broni kulowej, ostrej, sportowej, kaliber 5,6 na odległość 50 metrów z karabinek i na odległość 25 metrów pistolet MCM. Też broń sportowa 5,6. No w każdym razie młodzież chciała wypaść jak najlepiej, no ale to wiadomo, troszeczkę stresu, pogoda była nie za bardzo, było zimno, to już organizm całkiem inaczej reaguje na to. Były drużyny, w sumie startowało ponad 70 osób z całego województwa lubelskiego. No najmocniejsi w tej dziedzinie, jeżeli chodzi o klasyfikację juniorów, no to przede wszystkim jest Chełm i Lublin. No oni mają większe zasoby finansowe, także mogą się bardziej rozwijać niż my.
A czy do takiego strzelania potrzebne jest, nie wiem, oko, palec, koncentracja, sprzęt? Co jest najważniejsze? Czy to składowa wielu i wtedy mamy dziesiątkę?
To jest składowa wielu rzeczy, czyli musi być przede wszystkim opanowanie. Nie może, po prostu w tym momencie musi się zawodnik praktycznie wyłączyć całkowicie, bo strzela na bezdechu w momencie, kiedy wyceluje już i stwierdzi, że to jest to, wstrzymuje oddech i oddaje strzał. To jest jakby męczące i jeżeli się oddaje dość dużą, dużą ilość strzałów, no to niestety organizm jednak
Jest niedotleniony i ma prawo być przemęczony i z tą koncentracją też wtedy różnie bywa.
tak.
Ta broń, którą tutaj mamy, ona jest, to jest taka zawodowa broń, sportowa. Jak ją można określić?
To jest broń sportowa, bo w broni sportowej to przede wszystkim chodzi o to, żeby była powtarzalność. Za każdym oddanym strzałem niestety pocisk musi lecieć w tym kierunku samym, co wcześniej. Jeżeli jest rozrzut, to ta broń się nie nadaje. No jest troszeczkę stara broń, bo już państwo nie istnieje, ale się okazało, że jego wyrób jest bardzo dobry i do tej pory jest używany przez młodzież jako broń praktycznie kultowa.
Mamy NRD, <laughs> Związek Radziecki czy Czechosłowacja?
<laughs> No akurat ta broń, te karabinki są produkcji NRD-owskiej, czyli DDR-u. No i pistolety LOW 21 produkowane przez Czechy.